Ciekawy jestem, gdzie dojdziemy. Ale tam widzę światło. A i tam znowu coś łazi. Fuj! Jak ja nie lubię takich stworzeń, które łażą po kanałach.
Aparat mi czy coś.
Nie, nie, spokojnie, opa. Hi ho, hi ho. No idziemy, idziemy. Nie wiem jeszcze, gdzie dojdziemy, co zobaczymy, ale idziemy. Dosyć ciekawe miejsce, przyznać muszę. Te pająki są nie, niefajne, ale co tam pająki? Damy sobie radę. Drodzy moi. No, taki ładny jest, dosyć długi ten korytarz. Ciekawy jestem, gdzie dojdziemy. Ale tam widzę światło. Czyli jest opcja, że tu może będzie nawet wyjście. O kurde, ale ich tu jest. Niemiłe te zwierzaki są. To owady właściwie. Nawet powiedziałbym bardzo niemiłe. Mogłyby sobie stąd pójść, ale... No to jakiś kawałek, no to też rura. No i gdzie my dochodzimy? Bo tu jest światło. W tym momencie widzę, że dochodzimy do tak ciekawie wyglądającego, to co to jest? Czyżby te pająki się tu rozwijały? Na to wygląda. Wolałbym nie wleźć na żadnego z nich. Nie są to miłe zwierzaki. Gdzie my tu dochodzimy? Coś pospadało, ale tu zdaje się, że widziałem światło. Czy to jest to wejście? Tak. Tak, tu jest wejście, którym moglibyśmy nawet wyjść, tak prawdę powiedziawszy. Andrzej! Tu moglibyśmy swobodnie wyjść tędy. Bez problemu. No ale co, to idziemy dalej. Jeszcze chociaż kawałek tym korytarzem. Spróbuję trochę podnieść, wiecie? O, w ten sposób spróbuję podnieść kamerę. Może coś będzie lepiej widać. No, nie lubię pajęczyn. Szczególnie tych pająków, które tutaj są.
Nisko jest. Ja nie lubię niskich pomieszczeń. Tak samo jak nie lubię. Kurde, ale ich tu jest, powiem wam. Można je liczyć tysiące. Po co one tu są, to nie wiem. Nie sprawia mi to przyjemności. A tutaj jakiś kolejny no, szyb, ale tutaj znowu nie ma żadnej opcji, żeby wejść. To tylko cieknie woda. Tak już trochę plecy bolą, szczerze powiedziawszy. Ja jestem po prostu trochę za duży na coś takiego. Na taką zabawę. Jest znowu światło. Zobaczymy, co to światło nam przyniesie. Jeszcze robaki latają. O kurde, ile ich tu jest. Jest coraz niżej. To przestaje być fajne, bo już mnie plecy bolą. Taki kawał trzeba iść. A i tam znowu coś łazi. Fuj! Jak ja nie lubię takich stworzeń, które łażą po kanałach. No i to jest kolejne wyjście. A, nie chce mi się tam iść, szczerze powiedziawszy, bo już mnie plecy bolą. Andrzej!
Tak?
Plecy mnie bolą.
Plecy cię bolą.
No, a tu korytarz ciągle jest.
Ty wysoki jesteś.
No.
A śmierdzi tu strasznie.
<laughs> To co, wracamy?
No nie wiem, do, dokąd kurde tu wyjdziemy.
Skończymy następnym razem, no nie wiem, wiesz? A wyjdziemy sobie tym szybem. Do góry.
No a gdzie tam by ty był u góry?
Tak, tam możemy wyjść tym, gdzie, gdzie zaznaczyliśmy go.
Aha.
No, naprawdę już mnie tak plecy bolą.
No jest ciężkie chodzenie.
Kurde. A tu się trzeba jednak schylać, bo są kosiarze.
No. No. Ja na stojaka patrzę.
U. No ty to masz dobrze, bo ty jesteś do niskich pokładów, ja nie.
Ty nie jesteś na wysokie pokłady, na pół, na niskie pokłady, przepraszam.
Ja niestety nie da. Ała. Ja po prostu kręgosłupem sobie nie poradzę.
No, dobra.
Dobra, spadamy, wybaczcie, ale po prostu, po prostu nie dam rady.
Ciężkie warunki.
Naprawdę. Jeszcze kawałek i będę miał problem, żeby stąd wyjść w ogóle.
Starość nie radość. Niestety, drodzy moi. Ale przy okazji zaraz będzie jeszcze jedna przygoda. To trzeba się będzie wydostać tutaj, tu gdzie to światełko. Także też będzie wesoło. No, ale no niestety całego, całego korytarza w Molke nie zaliczę tym razem. Musiałbym być niższy. Albo może, nie wiem, może potrenować? <laughs> Ale trenowanie też niewiele da. No dobrze. Dobrze, panie i panowie. Niech będzie, że tym razem się poddałem, ale o kurde. Ale mój kręgosłup naprawdę w tym momencie mówi mi, stary bastuj, bo nie dasz rady. O, dobra. Czy to jest to na pewno? Tak. No to co? To trzeba będzie w takim razie wychodzić. Ciężko będzie, bo to wyjście jest... Tutaj nie widzicie tego. Pokażę. Trzeba będzie takimi schodkami jakoś się tu wspiąć. To też nie będzie najłatwiejsze. Kurde. Żeby to złapać jakoś. A. Spróbujemy. Opa. O kurde, coś mi spadło.
Spadło. Nie wracaj się, ja ci to wezmę.
A co to spadło?
No nie wiem, coś słyszałem, coś spadło.
No.
Od, od, od aparatu pokrywa albo coś, albo od kamery.
No właśnie nie wiem, ale...
Ty, a my tu wyjdziemy?
Tak. Tylko, kurna, coś spadło i nie widzę tego.
Tak, jakbyś się podciągnął, to coś spadło.
No.
To ma nie tutaj coś.
No nie widać.
To, to ci brakuje może sprawdzę najpierw.
Nie wiem, Andrzejku. Nic nie popłynęło?
A co to? A co to jest? Nie, to jest.
Nie wiem.
To co, może po prostu coś...
Może coś odleciało. Dobra.
No, my się będziemy tam wracać, coś ty tam zostawił.
Co?
Coś ty tam zostawił.
Gdzie?
Tam nic.
Nic.
Te reklamówki.
Nic, także można swobodnie.
No dobra, to...
Co prawda nie wiem jeszcze, jak tutaj wyjść.
No, ciężko będzie tam. To, tu na linach chcieli się opuszczać, z tego co pamiętam.
O, to tu byśmy akurat.
Kurde, jakby to zrobić?
Aha. Ja nie wyjdę, kurde.
Nie dasz rady?
Ja nie wiem. Pokaż. Wiesz co? A ty dasz rady?
Nie wiem.
No to jak dej najwyżej ja pierwszy, bo jak nie dam rady, to ja będę musiał tam iść. A najwyżej wezmę ciebie to sprzęty.
No dobra.
Wiesz, o co chodzi?
No to próbuj.
Taki kurwa cyrkowiec zaś nie jestem. O Jezu.
Dawaj, do góry. Ty silny chłop jesteś. Jeszcze kawałeczek i już masz nogą go. No, widzieliście? Jak sobie pięknie dał radę? Ja jestem trochę cięższy, ale nie zmienia to faktu, że jest opcja, że też dam radę. Tylko poczekam teraz, aż Andrzej wyjdzie. Jestem kawałek drogi do góry. Wylaz? Dobra. Ja jestem niestety trochę cięższy od ciebie, ale damy radę. Hopa, hopa.
Sprzęty twój.
Opa.
Aparat mi leży coś.
Nie, nie, spokojnie, opa. Kwestia jest złapać. Okej. Już wyjdę. Już jestem. No. No to jesteśmy, drodzy moi. Jesteśmy w miejscu, w którym chcieliśmy wchodzić. Czyli tu. A wcale nie trzeba tego robić. Uff. Fajna przygoda, nie?
No, no, no.
O, tak. To nie jest, nie jest takie łatwe odpiąć kamerę. No, tak, drodzy moi. Przygoda była i wcale się nie zmyła. Jestem bardzo zadowolony, że to zrobiliśmy. Andrzej szczęśliwy.
Tak jest.
Woderów nie popsuliśmy, mam nadzieję. No, czyli co? Na dzisiaj wystarczy. Do usłyszenia, zobaczenia następnym razem. Jak coś zrobiłem, zgubiłem, to po prostu mam pecha, nie? I taki mały suplement pomolkowy, że tak powiem. Bo tak trochę mam wyrzuty sumienia, że Nie poszliśmy tam dalej przeze mnie, ale wierzcie mi, drodzy moi, wolę nie ryzykować w wielu wypadkach, szczególnie że z kręgosłupem nie ma zmiłuj się. Jeżeli mielibyśmy wracać... Andrzej, ile tam przeszliśmy? Z kilometr? No nie, no z osiemset dziewięćset metrów. No tak około, powiedzmy, w zaokrągleniu. Może mniej, e, około kilometra. Jak miałbym później z kręgosłupem, który strzelił, wracać z powrotem, to sorry, no bonus. No ja niestety mam swój wzrost metr osiemdziesiąt osiem, w związku z tym no jeszcze dziewięćdziesiąt osiem kilo wagi. To wierzcie mi, że z kręgosłupem, który boli, raczej jest ciężko się poruszać, a jeszcze trzeba być cały czas schylonym. Tu trzeba też uważać, żeby nie wpierdzielić się tak naprawdę na pająki, bo mogą być niemiłe. Zresztą chyba już kilka razy wam pisałem na temat tych wrednych stworzeń. To są najbardziej jadowite pająki. Co prawda może nie zrobią jakiejś wielkiej krzywdy, natomiast na pewno e, nie jest to nic miłego. No i w związku z tym wolałem to odpuścić, no ale jest drugie wejście, w związku z tym, że e, i, i na pewno nie jestem tu po raz ostatni. Mam nadzieję, że Andrzej jeszcze będzie chciał kiedyś ze mną przyjechać. To wtedy wbijemy się z powrotem i spróbujemy przejść jeszcze kawałek na świeżości. Podobno jest kawałek, że można wyjść zupełnie z drugiej strony. To wtedy będę miał okazję zrobić dla Was kolejny materiał z tego miejsca. Tak czy inaczej, jednak mimo wszystko nie mam dziesięciu lat czy piętnastu. Zdrowie jest dla mnie naprawdę ważne. Myślcie co chcecie. Mówcie, że stchórzyłem. Niech i tak będzie, chociaż ja tak nie sądzę. Nie ma opcji, żebym sobie zrobił krzywdę. Miłego, spokojnego i do następnego. I teraz już nie będzie żadnych suplementów. Hej!